Fifne jest to słowo, które pochodzi z gwary poznańskiej i jest to takie śląskie gryfnie. Fifne, fif, fifnie gryfnie, a oznacza to coś ładnego, coś miłego, przyjemnego, co chce się dotykać, co chce się oglądać, a więc wszystko to, co wystawiają nasi wystawcy.
Każdy coś znajdzie dla siebie bądź dla bliskiej osoby na prezent. I od malarstwa, przez ilustrację, grafikę, ceramikę, przepiękną biżuterię. A mamy też dużo tekstyliów, przepiękne gumki, albo dziewczyny tutaj szyją też przepiękne kamizelki. O, oczywiście świeczki też się znajdą, jak na święta.
W końcu udało nam się dopchać, bo po prostu takie kolejki, że nie można porozmawiać spokojnie na tych fifnych targach. Chciałem podpytać, co tutaj ludzie znajdują, dlaczego tutaj są tak duże kolejki, dlaczego tu jest tak pięknie?
Ludzie szukają tutaj przede wszystkim brokatów. One chyba się najbardziej rzucają w oczy, a kobiety to są takie sroczki, więc lubią, jak coś przy, przy dłoni się gdzieś tam świeci, więc myślę, że to najbardziej przyciąga.
Tworzę rzeczy rękodzielnicze związane z haftem, związane z szyciem z filcu i szydełkiem oraz drutami. Staram się łączyć wiele ze sobą mediów, ale głównie są to tekstylia. Jak widać, moim głównym wyrazem artystycznym są właśnie nici, tkaniny, filc, wełna, włóczka. To jest dokładnie to, co mnie wyraża.
To są moje pierwsze targi i właśnie wygrana w tym konkursie organizowanym przez Państwa i przez targi pozwoliła mi tutaj zaistnieć. Ja tworzę obrazy abstrakcyjne metodą pouringu. Jest to metoda, która polega na rozlewaniu farb na płótno. Ja tych obrazów nie tworzę pędzlem, tylko ekspresyjnie rozlewam je. No i w ten sposób powstają te, te obrazy.
Na co dzień organizujemy w Poznaniu targi. Wybrałyśmy Katowice ze względu w sumie na moje rodzinne strony i ja bardzo pałam miłością do Katowic i też prężnie się rozwijają, więc pomyślałyśmy, że to jest idealne miejsce, żeby takie targi się dobrze przyjęły.
Rękodzieło i sztuka użytkowa przechodzi taki renesans swoisty w obecnych czasach, że faktycznie wszyscy mamy przesyt tej masowej produkcji, tych przedmiotów, które są wytwarzane masowo w gigantycznych ilościach i szukamy czegoś takiego, co nosi charakter człowieka, który to tworzył. Dlatego myślę, że teraz zainteresowanie takimi targami jest po prostu duże.
Właściwie zaczynam od maja, czerwca, kiedy to chodzę i szukam z dziećmi głównie suszonych, czy suszonych kwiatów. Potem je suszę na przełomie właśnie wakacyjnym, no a jesienią, zimą je zalewam.
Jako haftowa baba tutaj muszę powiedzieć, że haft był moim pierwszym głównym zajęciem, którym zajęłam się jeszcze podczas pandemii i tak to się wszystko powoli rozkręciło. Kocham uczyć, uważam, że haft jest mega relaksacyjnym zajęciem i też właśnie dzięki temu, że się haftuje, można przede wszystkim nauczyć się cierpliwości, stworzyć coś pięknego, a przy okazji nauczyć się nowego skilla, a rękodzieło zawsze jest fajną rzeczą, żeby się nauczyć czegoś fajnego i po prostu robić coś oryginalnego dla siebie.
Robić po prostu to, co w duszy nam gra, a myślę, że jak z pasją i z sercem będziemy tworzyć, to wtedy zostanie nam to wynagrodzone.
No daje to takie ogromne poczucie jakby spełnienia, więc jeżeli człowiek w tym jest i się w tym odnajduje, to to jakby też nakręca i, i powoduje, że jest więcej pomysłów, że gdzieś tam się szuka tych inspiracji w nowych miejscach yy, i jakoś tak to funkcjonuje.
Jak nie wydać wszystkich pieniędzy tutaj już, jak <laughs> się przyjdzie i te wszystkie piękne rzeczy się ogląda?
Powiem Ci, że same z Wiktorią się nad tym zastanawiamy i nieraz musimy się mocno wstrzymywać, żeby nie wykupić wszystkiego, dlatego jest trudno, ale myślę, że warto mieć takie przedmioty w domu i dla siebie je używać, bo one są naprawdę trwałe e, i wyjątkowo dobre i funkcjonalne, dlatego e, myślę, że to jest też najlepsza reklama, że same kupujemy od naszych wystawców i do tego bardzo też zachęcamy innych.